A więc będzie referendum. Tak zdecydowali mieszkańcy Zabrza. Nie jest prawdą, że to jakaś grupa, która chce się dorwać do władzy, chce akurat takiej procedury. To mieszkańcy, to czternaście tysięcy obywateli miasta Zabrze podpisali się pod taką petycją i widocznie są z czegoś bardzo niezadowoleni. Z czego? Postaram się na to odpowiedzieć w moim podcaście. Witam Was serdecznie i zapraszam. Lewy Sierpowy. Witam serdecznie wszystkich w Lewym Sierpowym i zapraszam na podcast. Referendum to jest normalna procedura demokratyczna przewidziana w przepisach prawa, więc jest jak najbardziej legalna i każdy, kto twierdzi, że to jakaś głupota, że to coś niewłaściwego, no musi mieć świadomość, że wygłaszane w ten sposób poglądy są absolutnie antydemokratyczne i sprzeczne z tą główną ideą samorządności, w której to obywatele mają ten najważniejszy głos i to obywatele o wielu kluczowych sprawach w mieście, w gminie powinni decydować. Jeżeli zatem chcą, żeby takie referendum się odbyło, to ono się odbędzie. Jak widać, w naszym mieście czternaście tysięcy ludzi podpisało się pod petycją. To ogromna grupa i warto powiedzieć, że nikt tych ludzi do niczego nie zmuszał. Wręcz przeciwnie, to oni ustawiali się w gigantycznych kolejkach przed marketami, przed sklepami i chcieli, chcieli wyrazić swoją dezaprobatę dla tego wszystkiego, co się w Zabrzu dzieje. Referenda odbywały się we wszystkich sąsiednich miastach, zarówno w Bytomiu, Rudzie Śląskiej, jak i w Gliwicach, i to wielokrotnie. Tylko w Bytomiu okazało się ono skuteczne, to znaczy poszło zagłosować wystarczająco dużo mieszkańców Bytomia, żeby prezydent ówczesny został odwołany. Pamiętam dokładnie tą atmosferę i pamiętam dyskusję, jaka się toczyła w Bytomiu i przeciwko czemu mieszkańcy protestowali. Przez długi okres czasu w wyniku referendum do władzy doszedł tam Damian Bartyla, który prezydentem był przez długi okres czasu. Dopiero w, w jeszcze poprzednich wyborach został zmieniony. Natomiast zarówno w Rudzie Śląskiej, jak i w Gliwicach referenda okazały się nieskuteczne, choć przecież toczyły się tam bardzo ożywione dyskusje, zwłaszcza w Gliwicach, kiedy doszło do likwidacji tramwajów i w zasadzie to był taki główny zapalnik, główny powód tego, że mieszkańcy się zmobilizowali, żeby spróbować wpłynąć na te właśnie decyzje. Referendum skuteczne było także w Częstochowie. Pamiętam zarówno i współpracowałem z nim byłego prezydenta odwołanego wcześniej, jak i znam tego obecnego, który sprawuje swój urząd do dnia dzisiejszego. Tam, co ciekawe, zaangażowane były także osoby, które znamy w Zabrzu z aktywności biznesowej, które troszeczkę dołożyły pieniędzy do tego przedsięwzięcia, no bo trzeba sobie jasno powiedzieć, że przeprowadzenie referendum będzie wymagało wydatków także tej strony społecznej. Trzeba będzie drukować plakaty, ulotki, banery, billboardy, tak żeby wszyscy wiedzieli, kiedy to referendum się odbywa, dlaczego należy na to referendum iść, no i jak należy w czasie tego referendum głosować. No bo przecież głosy mogą być różne, nie jest przecież wykluczone, że zwolennicy obecnej pani prezydent masowo pójdą do urn i będą głosowali przeciwko temu, żeby ją odwołać. I taki głos także należy uszanować i jak najbardziej zrozumieć. Zastanawiające jest, cóż takiego wydarzyło się w Zabrzu, że ludzie tak masowo zaangażowali się w tą procedurę referendalną, bo trzeba powiedzieć, że to jest ruch absolutnie oddolny. Niektórzy próbują wmówić mieszkańcom, że ktoś chce się dorwać do władzy, że komuś się nie podoba wynik wyborczy. No tak nie jest. Akurat ci, którzy są inicjatorami tego referendum, zaangażowani politycznie nie są. Mało tego, bardzo często krytykowali także nas, kiedy my sprawowaliśmy władzę, więc z nimi jakoś szczególnie związani nie jesteśmy. Natomiast inicjatorzy to jest oczywiście jedna sprawa, natomiast dużo poważniejsze jest to, że czternaście tysięcy mieszkańców naszego miasta zdecydowało się podpisać taką petycję. Sami się angażowali, sami się dopytywali, co zrobić, żeby w tym przedsięwzięciu wziąć udział. Mało tego, wiele też sklepów czynnie włączyło się do tego przedsięwzięcia i zadeklarowało, że można w ich placówkach takie dokumenty podpisywać. Prawdę mówiąc, na początku nie wierzyłem, że uda się zebrać aż taką grupę podpisów. Kto kiedykolwiek się tym zajmował, kto kiedykolwiek zbierał podpisy, wie, że czternaście tysięcy to jest naprawdę ogromna, ogromna liczba. A w Zabrzu, to ciekawe, udało się to zrobić w zaledwie trzy tygodnie, mimo że ustawodawca daje inicjatorem referendum na to aż dwa miesiące, czyli zdaje sobie sprawę z tego, jak trudne to jest przedsięwzięcie. No i wygląda na to, że Zabrze będzie pierwsze w kraju i Zabrze jako pierwsze to referendum przeprowadzi, mimo że podobne inicjatywy podejmowane są też na przykład we Wrocławiu. Mało tego, ta grupa inicjatywna we Wrocławiu zgłosiła się jako pierwsza, ale jej jeszcze nie udało zebrać się wystarczającej ilości podpisów. Wrocławianie, jak widać, nie są aż tak aktywni i nie są aż tak bardzo zdeterminowani. Zastanawiam się, co tak najbardziej wpłynęło na naszych mieszkańców. Oczywiście tych powodów jest wiele, a to głos o likwidacji szkoły, a to podwyżki opłat lokalnych, a to obniżki dodatków mieszkaniowych, a to być może za wolno realizowane różnego rodzaju programy inwestycyjne, czy wręcz rezygnacja z niektórych przedsięwzięć inwestycyjnych, jak na przykład przedłużenie ulicy Hagera, które przecież zupełnie zmieniłoby sposób komunikowania się w centrum miasta i połączyło nie poprzez ścisłe śródmieście, a właśnie tą nową ulicą Zaborze z Biskupicami i Mikulczycami, co znacząco wpłynęłoby na to, jak komunikujemy się w mieście, jak poruszamy się po mieście.
Zabrzu. Ja osobiście myślę, że najbardziej, najbardziej mieszkańcy zmartwili się tym, że próbuje się im odebrać dumę ze swojego miasta. My przez osiemnaście lat budowaliśmy wizerunek miasta prężnego, rozwijającego się, do którego sprowadzani są nowi inwestorzy, w którym powstaje potężna nowa strefa ekonomiczna. Możecie ją wszyscy Państwo zobaczyć, podróżując w stronę Rokietnicy. Miasta turystyki przemysłowej, które zaprasza ludzi z całego świata do tego, żeby przyjechali do Zabrza i zobaczyli, jak fantastyczne mamy dziedzictwo, które przecież nie jest efektem pracy tylko współczesnej, tylko jest efektem pracy wielu, wielu pokoleń Zabrzan, którzy właśnie tutaj wybudowali główną, kluczową sztolnię dziedziczną, te najstarsze, fantastyczne kopalnie, które zbudowały potęgę Zabrza i z których jesteśmy tak dumni. Myślę, że ta duma jest niezwykle istotna i ta duma została nadszarpnięta i to tą dumę próbowano nam odebrać, mówiąc, że jesteśmy bankrutem, że jesteśmy beznadziejni, że mamy wielkie, wielkie kłopoty. A tak przecież nie jest. Każdy z nas to dokładnie czuje i zdaje sobie sprawę z tego, że to miasto potrzebuje kolejnych impulsów do rozwoju, bo chcemy się rozwijać. Pamiętam, jak świętej pamięci profesor Marian Zembala wielokrotnie podkreślał, Zabrze to dumne i ambitne miasto. To miasto, które pomimo ogromnych problemów, pomimo tego, że likwidowane są kolejne kopalnie, wstaje na nogi i mówi: będziemy walczyć o naszą tożsamość, będziemy walczyć o to, żebyśmy się dalej rozwijali. I to właśnie profesor Zembala podejmował kolejne inicjatywy z rozbudową Śląskiego Centrum Chorób Serca, a teraz tych kolejnych fantastycznych budynków możemy być dumni i możemy mówić, tak, w Zabrzu jest jeden z najlepszych ośrodków kardiologii, kardiochirurgii nie tylko w Polsce, ale i w Europie, a także na świecie. A jest to efekt właśnie tej dumy i ambicji, której nigdy nie powinno nam zabraknąć. Szanowni Państwo, referendum się odbędzie. Jaki jego będzie efekt? Jaki jego będzie skutek? Ja jestem przekonany, że pozytywny, że nastąpią pozytywne zmiany, których wszyscy oczekujemy i znowu będziemy mogli być dumni z naszego ukochanego Zabrza. Dziękuję Wam za uwagę. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie.